Garmin Vivomove Style. Połączenie klasycznego designu i funkcji smartwatcha sprawdzi się zarówno na spotkaniach biznesowych, jak i treningu. Odporne na zarysowania szkło Corning Gorilla Glass 3 chroni urządzenie przed uszkodzeniami nawet w ekstremalnych warunkach. Korzystaj z funkcji smartwatcha dzięki dzielonej tarczy z wyświetlaczem Super AMOLED. Monitoruj swoje zdrowie z zaawansowanymi czujnikami pomiaru tętna, poziomu nawodnienia organizmu i stresu. Kontroluj swój wysiłek z aplikacjami sportowymi z różnymi trybami aktywności. Uszczelniona, wodoodporna konstrukcja umożliwia użytkowanie w trakcie pływania. Zlokalizuj urządzenie z funkcją GPS. Połącz urządzenie ze smartfonem, a specjalne alerty poinformują Cię o nowych powiadomieniach. Z systemem Garmin Pay płać zbliżeniowo za zakupy bez konieczności wyciągania portfela.